Ta formuła, którą tutaj organizuje S B S, jest dla nas bardzo wartościowa.
Jest to doskonała możliwość, żeby spotkać się, e, nawiązać relacje z nowymi, jak również z dotychczasowymi e, instalatorami.
Wielki ukłon przed S B S-em, że ta konwencja jest tak przygotowana, że możemy tutaj spotykać się z tymi ludźmi, którzy korzystają bezpośrednio z naszych produktów.
To są najważniejsze polskie targi, tak, które odbywają się co dwa lata. Druga duża impreza to właśnie spotkanie w Strykowie.
S B S jest jednym z naszych głównych partnerów handlowych. Robimy satysfakcjonujące obroty, a liczymy na większe <laughs> cały czas.
To jest najszybsza, najtańsza forma dotarcia. Nie wyobrażam sobie, żeby pokazać to, co się ma nowego w internecie. Nikt z nas do domu nie idzie, nie siada przy piwie, nie włącza komputera, nie patrzy, co nowego w branży, nie? No bo to mógłby skończyć tam, gdzie nie trzeba.
Dzisiaj grzejniki mogą być ciekawsze i my jakby liczymy na to, że ten ścisły kontakt to będzie, że tak powiem, ten kaganek oświaty, tak?
Jest dużo nowości i są bardzo takie ciekawe rzeczy. Przepraszam za moją chrypę, no wiadomo.
Nowości, nowości. Nie można być w tyle w branży. Można tutaj je zobaczyć, dotknąć, namacać, porozmawiać z producentami.
Różowy?
Tak, różowy dla ciebie.
Ekipa Kolanko. Poprosimy przedstawiciela do nas.
I na hasło S B S macie darmowy pobyt w Izbie Wytrzeźwień.
My jesteśmy sami dobry ledze, bo my jesteśmy Kaszebi.
Jeżeli chodzi o serce tego systemu, czyli falowniki, rozróżniamy kilka ich generacji i w każdej z nich tych generacji kilka podtypów.
Idziemy w stronę właśnie tej e, odnawialnych źródeł energii, nie? Także udoskonalamy swoją wiedzę.
A w ogóle to fajna atmosfera.
Tak, za... i piękne dziewczyny.
Bardzo jesteśmy zainteresowani wprowadzeniem na rynek ogniw fotowoltaicznych, które są brandowane logiem Keller.
Dlaczego fotowoltaika? Przede wszystkim dlatego, że to jest najprostszy i najłatwiejszy z zastosowania sposób wytwarzania energii odnawialnej energii. To jest trend, od którego świat nie ucieknie.